W kolejnym dniu kampanii ziemniaczanej. Kurde, jest tego ziemniaka trochę. Teraz kąpiemy e, Belarosa i Redsonia. Ursus oczywiście e, w gotowości. Tu coś ogrzebane. Zobaczymy, co powie mama na to wszystko. S- są jakieś ziemniaki czy nie?
Są ziemniaki, trzeba pracować i zbierać.
Jak jest, coś i robimy. Teraz zobaczcie, jak, e, jak to się kopie. A zobaczcie, e, to jakiś, nie wiem, kosmici chyba kopali albo co. No. Kurde, jakie dziury? A, a ziemniaka tam chyba nie będzie.
Pies wychodzi ziemny.
Pie, chyba, chyba, że to pies ziemny, ale nie, one są trochę mniejsze. <laughs> No, nie jest tak, że co, będziemy dalej kopać, zobaczycie jak to, jak to przebiega i odbywa się, bo Ignac ogólnie sypnął dość dobrze, a Belarosa no zapowiada się dobrze, bo już coś na wozie ee, jest, także co, wsiadam do ciągnika i zobaczycie jak to, jak to się dzieje.
No i jak panie, podobają się ziemniaki wykopki?
Nie no, ziemniaki są okej. Ziemniaki są okej, zobaczcie, no. Nie ma, nie ma tragedii. Nie ma tragedii, coś się lekko zamieszało z soją, a trzeba, trzeba będzie po prostu przebrać. No, ale ziemniaki są ładne. Nie?
Tak.
Tak, no, tak, tak. No, także moi mili, działamy dalej. Ale muszę wam przyznać, że tego roku jakoś te prace mi, kurde, opornie idą. Aha, ale pomału się zrobi, jak to mówi ee, Pudzianowski, cierpliwy kamień gotuje. Także co, jedziemy.
Grunt, że są ziemniaki dość takie um, w miarę, proszę ja was. Pogoda jest, słońce wyszło. No było chwilę przerwy, no ale co, co zrobisz jak, jak leje? Leje, a jeszcze trzeba iść przykładowo tam do grochu, do innej roboty. No i ziemniak se postał, ale ziemniak robi się w ziemi, jak to mówią, nic nie, e, nie dzieje. Za chwilę pokażę, jak to wygląda na wozie. Kopiemy już e, Redsonie. No widać, że ona trochę będzie gorsza jak Belarosa, ale no niestety, nie każda odmiana na nie, nie każda odmiana na każdym polu będzie e, rosła. Chociaż takie najgorsze znowu nie są. Więc nie ma o co em, płakać. No, pokażę wam jeszcze, jak to wygląda na, na wozie. Nie, to by było trochę za, za szybko jednak, bo telepie. O. Podjedziemy do wozu. O, tak, kopiemy sobie przez połowę, bo jest dużo biegania. Ale Belarosa nie najgorsza. A jeszcze zostało i trochę do wykopania. To już się sypie Redsonia. Też fajne ziemniaki, tylko troszkę takie drobnawe w tym moim polu, ale no nie można mieć wszystkiego. Już sześćdziesiąt chodzi. Jedziemy dalej. Słuchajcie, już późny, późny wieczór, za nami już widać e, księżyc. No, a my pomału kończymy. Jeszcze tutaj jest e, dwa rządki przekopane, jeszcze jeden do przekopania. Uff, jakoś to pomału idzie, bo na żywcach też chcemy skończyć, bo w poniedziałek będzie już chyba znowu deszcz. Chociaż też to nie, też nie jest pewne. Pokażę jeszcze, jak to wygląda na wozie i, i zbieram dalej, bo nie mam po prostu czasu. <laughs> O, tu mamy e, Redsonię, a w drugiej połowie Be, Belarosę. Mama tam zbiera, już nawet nie, nic nie mówię, bo też nie ma, nie ma już siły. I co? I działamy. Ale wam powiem, w tej ilości to już kurde trzeba myśleć nad, nad kombajnem, bo to jest e, ciężkie. Ciężkie, ale jestem takiej roboty nauczony, także jakoś e, zmordujemy. A, słuchajcie, zmordowali. Pomału. O, trochę tego na wozie jest, siły już nie ma. Ale jest, tam w piwnicy tego Ignaca jest, myślę, tam pewnie więcej jak dwie tony. O, tu tego jest. Tylko nie wiem, co z tym zrobimy. Ale to zobaczymy jeszcze. <laughs> Wiecie, jak to jest z tymi płodami e, rolnymi. Powiem, kawał pola, ale ogarnięte. Ziemniaczki fajne. E, czyste, bez e, parcha.
Trochę trzeba, bo, trzeba, trochę trzeba będzie je po, po przebierać, bo tam coś, coś się zamieszały, ale to już... To, to już proszę was, ja was, kurde, już mi się pierdzieli w głowie od, e, od roboty. <laughs> To już w domu. Także co, wezmę was jeszcze do ciągnika na głowę i, i taki nocny e, opór. Już mam oczy, widzę małe, ale to, wiecie, trzeba być twardym w robocie. <laughs> No. Tu jeszcze sprawdzimy zestaw oświetlony. Tu jest ok. Z tyłu już ciemno, nie widać. Dobra, jakieś światła są widoczne. Nie ma tragedii. Kierunki sprawdzałem, są ok. Także co? Lecimy. No, także wyjeżdżamy. Nie wiem, czy coś będzie bardzo widać, ale jedynką, bo to kurde. Eee, tutaj jest nierówno. Aj, kurde. Trzeba piątkę przytrzymać, żeby być pewnym. To z górki jest akurat koło Pawła. Tam co nie wyskoczyło, to o, wolniutko, bez gazu i o, nie ma co szaleć. Jednak coś i na wozie jest. O, tak, na spokojnie. I wio! No Maćka! No, także moi mili, akcja porowa e, zakończona sukcesem. Towar e, na podwórku zabezpieczony. Także można powiedzieć, że e, wykopki ziemniaków dwa tysiące dwadzieścia pięć zakończone sukcesem. No. I cóż, i tyle. Nie mam już, szczerze mówiąc, po prostu siły e, mówić. I idę coś e, <laughs> zjeść, posilić się i zrobić dla was e, film na jutro. Także ten film będzie pewnie tam o dziewiątej. Także życzę wam e, pięknej niedzieli. Niech wam się e, darzy.
I smacznego oczywiście obiadku, żebyście sobie dobrze pojedli. Także jak się wam spodobał odcinek, to dajcie, znaczy dajcie. Jak, jak możecie, dajcie komentarz, lajka, e, jak jest coś nowe, to można dać subika. No to też będę wdzięczny, będę nagrywał jeszcze e, więcej, jak to mówią, starał się e, dla moich oczywiście tych e, wiernych widzów, bo jest e, was trochę ze mną, to trzeba przyznać. No i co, jak jest, jest też ta opcja tam podbijanie filmu, jakby się komuś chciało, tak ewentualnie tam obok komentarzy, to też, to, to też będę bardzo wdzięczny. I co? Cześć!